Co dostałam w tym roku od mamy na urodziny? To samo co w zeszłym roku i to samo co dwa lata temu i dziesięć lat temu, czyli kalendarz adwentowy. I to nie jakiś super fancy z nowym dresem na każdy dzień, tylko taki najprostszy z czekoladkami. I to jest kalendarz, który dostaję od mojej mamy od... No, nieważne od ilu lat, ale od bardzo dawna i to jeszcze od czasów, kiedy po prostu to nie było takie bardzo modne, bo tak się składa, że mam urodziny pierwszego grudnia, czyli w dniu, kiedy otwieramy pierwsze okienko w kalendarzu. Pamiętam, jak byłam dzieckiem, jaka to była frajda dostać tę jedną, jedyną czekoladkę, która była oczywiście reglamentowana, bo gdyby nie to, to bym zeżarła ten kalendarz pierwszego dnia. I jak czekałam na otwarcie magicznego okienka, żeby odkryć, czy będzie dzisiaj rybka, czy może Mikołaj na sankach. A dzisiaj dokonam tego magicznego otwarcia wspólnie z Wami. Zobaczymy, co wylosuję i czy uda mi się rozpoznać, co to jest. Oczywiście ja nie widzę tych numerków, które są tu napisane, więc po prostu otwieram po kolei każdego dnia jedno okienko. Dzisiaj to będzie to. Co my tu mamy? Co to może być? Rozgwiazda? Sprawdźmy to. Mmm, pyszota. No i wiecie, ja już od wielu lat nie mieszkam oczywiście z moją mamą, ale mimo to ona zawsze znajdzie sposób, żeby ten kalendarz adwentowy do mnie przed pierwszym grudnia dotarł. I to jest takie bardzo miłe, jak przez cały grudzień mogę sobie codziennie jedną czekoladkę e, z myślą o tym, że ona o mnie myślała, wcinać. A czy Wy macie jakąś taką okołoświąteczną tradycję w swojej rodzinie? Dajcie znać.